Jedziemy z Ulsan do Busan na zakupy. Na jakieś małe shoppingi. Mm, z mamą i z koleżanką jej. E, no zobaczymy, co kupimy, bo mamy ambitne plany.
Metrem. To jest temat rzeka, karty kredytowe, które nie wchodzą. E, polskie to już w ogóle zapomnijcie o polskich płatnościach kartą. Jak wam pani w banku obiecuje, że zapłacicie w sklepie, to jest nieprawda. Nie zapłacicie w żadnym sklepie. Może w jakichś nielicznych punktach, co mają dobry przesył internetowy albo jakieś takie łącza, czy, czy Mastercard ja mam i nie wchodzi. Raz mi weszła, także czekamy na metro.
Widzicie, tutaj jest japoński i koreański i chiński. W metrze mówią w trzech językach. Tu rozkład oczywiście jest po koreańsku. Także no, jak jedziecie metrem, to się troszkę zdziwicie.
해수욕장, 다대포 해수욕장 열차가 들어오고 있습니다. The train bound for Dadaepo Beach, Dadaepo Beach is now approaching.
Okej, to chyba nasze metro.
开往다대포海水浴场、다대포海水浴场方向的列车马上就要进站了。まもなく다대포 海水浴 場다대포 海水浴場 行きの電車が参ります。
Miałam rację. Tak samo w Busan, jak i w Seulu, w metrze, w trzech językach. Czasami się zdarza w Seulu, że mówią po angielsku, ale chyba już teraz częściej w Seulu po angielsku mówią. Dobra, wchodzimy, ustawiamy się w kolejce. W metrze pamiętajcie, że tutaj są pierwsze miejsca różowe dla kobiet w ciąży i zawsze mają one oznaczenia takie. Mam z metra i idziemy na zakupy, na zakupy, na ulicę zakupową. Patrzcie, już się tutaj zaczynają pełno straganów. To będzie taki sydzięk. Patrzcie, jakie tutaj są kufry przepiękne. O, jeden. Jestem z mamą i z jej przyjaciółką, także troszkę ponagrywam głupot. Zestawy z pościelami. E, takie są dosyć specyficzne, kwiatkowe. Idziemy dalej. Jakie tutaj są piękne hambuki. Jakie cudne. No coś czuję, że kupimy troszkę tutaj rzeczy. Stoisko z rybkami.
Patrzcie na górze, ile, ile tam jest sukni koreańskich. Dobra, lecimy dalej. Czuję, że coś co tutaj będzie. Będzie wesoło. I tam są suknie. A tutaj parasolki.
양산 하긴 만 원이란다고.
I to jakie piękne.
만 원.
Mm, takie typowo koreańskie.
근데 하얀 거라 가지고 다 그지? 응.
Przeciwsłoneczne to są oczywiście. Tu, tu, tu przeciwdeszczowe parasolki.
아, 이런 거는 이제 색깔이 없는 거.
근데 만 원이네.
응.
하나씩 튀어나와.
Patrzcie, jakie tam jest z tyłu. Ulica, co tam się dzieje, ile ludu. Nagrywam kolejną kolekcję. Patrzcie, jakie to jest dla dziewczynek przepiękne. Ja chcę kupić dla Zoi mojej to.
들어가 봐.
O, adio. Chodźmy do takiego sklepu, w którym jest wszystko i nic.
잘 따라다녀야 돼.
Mm.
응?
Mm. <laughs>
이거 천집이네.
O, dział z materiałami. I tutaj się będziemy ciągnąć. To będzie tak jak na takim bazarze. Będziemy szli takimi uliczkami. Na niektórych tych stoiskach szyją hambuki.
알겠지야? 어, 어, 어.
Patrzcie, jak to się ciągnie.
수고했어요, 그러면. 대출 다 갚았어, 다행이다.
I to są właśnie takie ukryte miejsca, o których Wam mówiłam, takie domy handlowe. Są typowo takie koreańskie, ale plastikowe, takie, no ja bym powiedziała, na pogodę deszczową. A tu są takie słodkie dla dziewczynek i w środku mają Pikachu.
아니, 그런 정도로 사줬어요, 당기는.
Czy to nie jest urocze?
이런 거 전에 많이 샀잖냐?
보는 거야.
I to jest właśnie dział z takimi hambukami dla Odżum,
이게 인기 좋더라. 부엉이가.
응, 그래, 부엉이가 원래 불을 상징하는 거라서 누가, 너나 할 수.
co ja bardzo uwielbiam, bo zawsze sobie znajdę coś w stylu polskim, jakiś styl. Ale są naprawdę przepiękne te rzeczy i ręcznie robione dużo. No i mówię, na takie stoiska ciężko trafić,
여기 없어요?
bo one są po prostu te stoiska pochowane wszędzie. Także jak mówiłam, no jak wejdziecie w złą uliczkę, wejdziecie na główną, to nie zobaczycie takich cudownych, pięknych rzeczy.
갔다 갔다.
A ja muszę tutaj nagrać coś, co jest dla dzieci. Co dzieci noszą, małe księżniczki. I to jest cudne.
이런 것만 하나 입어.
To są przepiękne tutaj hambuki.
안 비싸.
To jest w moim stylu. Stanowczo piękne.
예쁜 거 하나.
아까치는
응, 응.
회색은 그거 한 가지 아니 아니래요.
O, 아니요, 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 아니요.
그거 한 가지. 응.
저 쏨 있는 저거 말하는 거 아니야?
응. 어, 아니 그 당이 그 남색.
응, 응, 응.
봐봐.
다 그거지, 뭐, 한번.
음.
지금 들어가니까 내가 세일을 해드릴 테니까 마음에 들면 한번 보십시오.
Asia, tu ci miałam nagrać tą pierwszą warstwę. To ci nagrywam.
그러게 색깔이 마음에 들면 저기 하고.
I to jest z takich właśnie dołów.
응, 응.
Tutaj mama się zainteresowała tym, ale jest to piękne. I tutaj jest ta pod spodem ta druga warstwa z koronką. Pokażę Wam na zdjęciach, jakie przymierzałam. Ale przymierzałam z Hanokiem.
그래, 내가 보기에 제일 처음에 그게 제일 낫더라고.
Tego teraz tego nie widać. Tu jest Hanok.
응, 응.
Przymierzałam wszystkie te.
아니, 싹 드러나니까.
나는 시장에 그냥 구경을 해야지 한복 있는 데로.
I mama mi kupiła jednak ten czarny. Jednak to jest mój kolor. I dostaliśmy jakąś promocję, ale niewielką. Ale kupę pieniędzy mama wydała. O Boże.
근데 회색이 있습니다. 한번 보여드릴까요?
Zaszalała. Kupiła mi tak drogą spódnicę koreańską. Powiem Wam, że jest grubo. Tu, o, tu się zaczyna świat akcesoriów do włosów, łańcuszków, kolczyków. Także no, lecimy dalej. Ja już jestem zdyszana, ale mo- mogłabym tu siedzieć cały dzień, bo wszystko mi się podoba. Wiadomo, <clears throat> lum-, lumpeks. Jeden wielki lumpeks. O, a tutaj noszą takie starsze panie i, i, i panowie nieraz. Też w dramach można zobaczyć takie wygodne stroje i chodzą w nimi, w nich na co dzień.
이쪽으로 들어가야 되는
Zobaczmy tutaj dalej. Styl bardzo typowo koreański. Powiem Wam, że ostatnim razem popełniłam straszne faux pas. Eee, mama zaprowadziła mnie do sklepu. No wiadomo, no prezenty wszystkie trzeba przyjmować, ale ja jestem na takiej zasadzie, że jak widzę coś drogiego i coś, co mi się nie podoba, to nie przyjmę, coś upadło, to nie przyjmę takiego prezentu. I e, no chodziła ze mną przez całą galerię. Na siłę kazała mi wybierać sukienkę, na siłę. No chciała, żebym wybrała sukienkę. Ja oczywiście nie wybrałam, wszystkie były w kolos-, ko-, kosmicznych cenach. Tak głupio mi było, a nie powinnam odmawiać prezentu, bo nie wypada. No ale odmówiłam, no i ona już tak troszkę taka była zmieszana. I kontynuując to, że popełniłam faux pas, bo nie chciałam przyjąć żadnego prezentu. No generalnie mój handbook mówi, że nawet jak ci się coś nie podoba, to po prostu przyjmij to, wybierz coś, cokolwiek dla świętego spokoju. Ja nie mam sumienia jako polska kobieta, żeby wybierać coś na siłę, więc po prostu nie wybrałam nic. Zobaczmy tą sukienkę. Nie, nie zmieszczę się z tym brzuchem. I, e, i co? No i w końcu mama mówi, dobra, chodź wybierzesz sobie co chcesz, nawet hanbok. No i teściowa bieda <laughs> przeze mnie zbankrutuje, bo te hanboki nie są tanie, są bardzo drogie. Ginęła nam jedna torba z zakupami i znalazła się tutaj w biurze.
안젤라 못 본다고 내 돌아다니는.
O, ale znalazła się na szczycie ta torba. Patrzcie, jak tutaj jest pięknie. A tutaj budują nowe budynki. Weszliśmy na, na chwilę właśnie do tego biura poszukać tej torby. I najlepsze było to, że w głośnikach nam powiedzieli, że ta torba czeka w biurze. I, i gdzie by w Polsce w biurze torba czeka? Chodzimy z powrotem. Oczywiście uwielbiam takie domy handlowe, bo jest wszystko. Nie wolno się targować, a tutaj panie się kłócą i się targują.
No to chyba czas się pożegnać. Także pa pa i do zobaczenia wkrótce z innymi ciekawostkami z Korei. Pa pa!